Hejka, witamy się w drugim vlogmasie na kanale.
A ja?
W sumie ten vlog będzie taki... Nie mamy na niego jakiegoś konkretnego planu. Aktualnie jedziemy do Leroy. Musimy kupić przedłużacz, żeby podpiąć choinkę.
To na pewno przedłużacz.
E, Musimy kupić e, żarówki, pelet do pieca i co jeszcze?
Jeszcze parę lampek. W zasadzie świąteczne i nie wiem, czy jeszcze nie uderzymy znowu na Action.
Tak, jeszcze lampki i łańcuch jeden.
Kolejne pierdoły świąteczne.
Zrobimy szybki przegląd Action. No i chyba tyle, więc zobaczymy, co z tego vloga wyjdzie. Eee, może mam nadzieję, że będzie ciekawy. Także na ten moment jedziemy szybko do Leroy, potem yy, na Sarni i potem się zobaczy. Może zrobimy jakąś szybką przejażdżkę gdzieś. Zobaczymy. Będziemy myśleć w trakcie.
I co? Mamy żaróweczki dla babci?
No chyba te.
Jej za jasne nie weź. Cię powiesi. Będzie mówić, że jej rezi ją w oczy.
Aj tam, aj tam, niech się przesadza.
No my też do pokoju naszego musimy wziąć, nie? Bo to nasza jedna żarówka to jest świeczka jak...
No ja bym wzięła do nas... Patrz, tu są takie, ja już je dojrzałam przed chwilą. Taka by nam starczyła tam? Starczyłaby nam. I weźmiemy taką, neutralne światło.
No. No.
I będziemy mieć...
Taka mała?
No, no do tej małej starczy.
Której małej?
Tej na szafce.
No. A do dużej? Wiszącej?
No tam jest już problem.
To trzeba większą bombkę wziąć. Jakąś żarówkę.
Tą weźmiemy do małej.
Do małej, no dobra, to bierz to.
I mamy teraz problem z dużą lampą naszą. Bo my tam mamy taką żarówkę.
No z tych dużych, no. Tylko mamy ciemno jak nie wiem.
No, ale potrzebujemy coś z neutralnym. Chyba że... A my tam mamy ciepłe światło czy neutralne? Ciepłe chyba.
Ciepłe to jest.
Udało nam się znaleźć żarówki. Znaleźliśmy taką z neutralnym światłem do nas. Myślę, że będzie git. Zastanawiam się tylko, czy nie będzie za mała, ale no to zobaczymy. Mamy przedłużacz, taki trzymetrowy nam starczy. I wzięliśmy też taki na zewnątrz, żeby był jeden wolny, bo musimy mieć do ozdób świątecznych i tam jeden na pewno potrzebujemy. A co, Łukasz?
A, a tego. Patrzę. Na pierdoły.
Tak, o.
Garażowe.
Garażowe.
Co jeszcze potrzebujemy?
Co jeszcze potrzebujemy? Na razie wzięliśmy dziesięć metrów. Ale zastanawiam się, jak mnie napadnie na ozdoby, to będziemy na pewno potrzebowali rozgałęzienie.
Mm, tam przy ozdobach świątecznych wida, widziałam takie na pole. Możemy tam podejść na ozdoby. I tak musimy zobaczyć na lampki jakieś takie.
Tam zobaczymy jeszcze. No. Na pewno bateryjki sobie musimy kupić.
Ale to jak będziemy...
Chociaż baterię mamy jeszcze tam.
Mamy coś, ale to jak będziemy na Sarnim, to tam bym też zobaczyła, bo w Media może być promocja na baterię.
No.
Zawsze przed świętami była.
O, to możemy kupić. I zobaczymy, czy tam jest jedna gra.
Dobrze.
Czy jest na P S cztery. Bo się zaraziłem od kolegi.
<laughs> A to graliście wczoraj? <laughs>
Nie? Nie wiem.
Mieli się pakować, bo Areczek się przeprowadza. I tak się pakowali. <laughs>
No, pakowaliśmy się.
Dobra, idziemy na ozdoby świąteczne.
Ozdoby jeszcze świąteczne w Leroy. I potem Sarni Stok.
Tak.
O.
Dobra, to go. Okej, wyszliśmy już sobie z Leroy. Nic więcej nie kupiliśmy, bo na ozdobach nie było w sumie nic ciekawego. E, czyli jak ostatnio. Mm, także jedziemy teraz do e, na Sarni Stok, do Action i podejrzewam, że tam znajdziemy jakieś lampki i jakiś y, łańcuch też się znajdzie. Wyszli, wyszliśmy e, z Sarniego Stoku. Nie nagrywaliśmy tam nic ze względu na to, że e, mieliśmy bardzo mało czasu, bo nawet nie mieliśmy całej godziny. Chcieliśmy wyjść do kilku sklepów. Coś nam się udało kupić.
A my jesteśmy na razie amatorzy w nagrywaniu, więc...
Więc nie umiemy podzielić jednego i drugiego. <laughs> Także y, na szybko wszystko obeszliśmy. Y, udało nam się parę rzeczy kupić i w domu zrobimy wam haul z tego. Nie?
Tak, co kupiliśmy?
E, pokażemy wam, co kupiliśmy i powiemy wam o jednym fajnym pomyśle, na który wpadł Mateusz dzisiaj, e, który znalazł na TikToczku, ale to wam potem e, powiemy, o co chodzi. Więc może też coś też z tego nagramy, zobaczymy. E, teraz chyba jedziemy do domu. Chyba że zaraz coś wymyślimy na szybko. Aczkolwiek już mamy wszystkie sklepy pozamykane. Także plan jest taki, że na razie jedziemy do domu. Tam zrobimy wam haul. A jeśli plan się zmieni w czasie powrotu, to, to wam zupdate'ujemy. Okej, my dojechaliśmy do domku, jednak już nigdzie nie pojechaliśmy. E, stwierdziliśmy, że przyjedziemy robić choineczkę i pokażę wam na szybko, co kupiliśmy. E, do tej choineczki kupiliśmy bombki, bo te, co mieliśmy kupione do tej pory, wszystkie poszły na choinkę. Kupiliśmy łańcuch, bo z tego się będzie składała nasza choinka.
Haczyki. Jeszcze haczyki mamy do mamy gdzieś, nie? Babcia, babcia gdzieś tam miała.
Mamy jeszcze babcia dała. Tak.
Yy, I Mateusz wynalazł kokardę. Także yy, pokażemy wam, co z tego... Wy... A, no i najważniejsze, no, lampeczki jeszcze. Pokażemy wam, co z tego wyjdzie. Yy, a oprócz tego kupiliśmy...
Ogromny <laughs> zapas baterii. Bo tyle co my mamy ozdób na baterię, to zobaczymy, czy w ogóle nam te wszystkie baterie starczą.
Tak. Na pewno nie.
Ale może być ciężko. Yy, żaróweczki wymienić, bo te wszystkie nasze żarówki to są świeczki, a nie żarówki. Normalne białe światło albo neutralne.
Dokładnie.
I to, co wynalazła Patka, zobaczyła na Tik Ting Tongu.
Tak, to jest taki... Kamyczki lawowe to były, tak?
Kamyczki lawowe, żeby to pachniało. I tu się olejek wlewa i zobaczymy. Ale to będzie pokazane na TikToku.
TikToku. Tak.
Krótki filmiczek, jak to wygląda i tak dalej, i czy ładnie pachnie.
Tak, ale kupiliśmy coś takiego. No tak to wygląda. Kosztowało to osiemnaście złotych w Action, więc w sumie nie dużo. Yy, więc generalnie nie kupiliśmy nic specjalnego. Kupiliśmy...
Kolejne pierdoły, bo cały czas coś nam wychodzi, że coś nam brakuje i w zasadzie cały czas coś jeździmy.
Tak, dokładnie.
Tu coś, tu jakaś bombka, tu coś i tu przedłużasz,
Dokładnie. O, właśnie, jeszcze przedłużać, żeby choinkę podpiąć.
yy, które wiem, który i tak wiem, że chyba jeszcze pojedziemy po dwa, tak mi się wydaje.
Myślisz? Jeszcze ten na pole kupiliśmy tam.
Myślę, ale jeszcze jeden na zewnątrz, bo na zewnątrz też będziemy potrzebować światełko.
No.
Teraz musimy to wszystko uporządkować. Dzisiaj będzie na pewno kolejna część przystrajania. Do piątku się musimy wyrobić.
Tak, bo Mateusz bardzo chce na piątek e, odpalić wszystkie e, ozdoby w domu.
Na Mikołaja wszystkie światełka zapalimy.
Także e, do piątku mamy czas, żeby wszystko e, ogarnąć. E, no musimy w jeden dzień na polu nagrać.
No.
No. Musisz znaleźć czas.
No.
<laughs>
Znajdę, dam radę. Z Patką ogólnie dużo chcemy przystroić nasz dom świąteczny na te, no, w tym roku. Wymyślę mały pomysł, zobaczę go na TikToku. Oczywiście filmik też na TikToku będzie wrzucony. Małą choineczkę na rogu ściany. Zaraz wam pokażę, co trzeba kupić. Chcę ogólnie to zdążyć, zanim przybędzie do domu. Więc czasu mam niedużo, bo może za pół godziny, może nawet szybciej będzie, więc trzeba się wziąć szybko do roboty. To tak, choineczka ogólnie będzie tutaj w rogu zrobiona. Potrzebujemy tak, lampki na bateryjki wystarczą, haczyki, dużą kokardę.
Bombki i łańcuch. Więc bierzemy się do dzieła. Choineczkę mam gotową. Tak się prezentuje efekt końcowy. Więc czekamy na Patkę, za niedługo powinna przyjść i zobaczymy jej reakcję. Małe, ale cieszy.
Wracam sobie do domu, patrzę. Mateuszek zrobił choineczkę. Nie no, jest super. Rewelacja. A, zdolniacha jesteś.
Mówisz?
No.
Ile się wście- uwściekłem, żeby te sznureczki powiązać, to ja cię kręcę. Ale warto było.
Wiązałeś, wiązałeś, a wiązałeś bombki.
Małe, ale cieszy.
Tyle się nawiązałeś bombek na choinkę, że już wprawę miałeś teraz w wiązaniu.
No.
No to fajnie. Ale fajnie. Super wyszła. No, podoba mi się bardzo.
To się cieszy, misiaczku.
Bardzo. Nie spodziewałam się, że zrobisz.
Nie, widziałeś?
A, nie spodziewałam się. Śliczna jest bardzo. Ogólnie ja na szybkości jeszcze pojechałam e, samochodem, wróciłam i Mateusz bardzo miło mnie zaskoczył tą choineczką. Mieliśmy ją robić razem, e, ale fajnie, fajnie, że ją zrobił, super to wygląda, więc już jakiś kolejny mały akcent jest. E, w zasadzie wy jeszcze nie widzieliście mm, pierwszego akcentu. To jest drugi akcent świąteczny. Pierwszy zobaczycie już niedługo na kanale. My już dzisiaj raczej żarówek nie będziemy zmieniać, pewnie zrobimy to jutro, bo jest już dosyć późno, a my rano wstajemy do pracy. Ogólnie to nagrywamy vlogmas i ile będziemy w stanie nagrać, tyle nagramy. Na pewno nie będą to codzienne vlogmasy, bo nie jesteśmy w stanie tyle nagrać, ze względu na to, że ja pracuję do osiemnastej, przez co mamy bardzo mało czasu wieczorami, żeby coś zrobić. Mateusz znowu jeździ do pracy na siódmą rano, więc on bardzo wcześnie wstaje. Nie jesteśmy w stanie po prostu pogodzić tego tak, żeby nagrywać codziennie i mieć dla Was fajny, ciekawy materiał. Dlatego nagrywamy co jakiś czas, jak tylko mamy na to okazję. Dzisiaj udało się takiego krótkiego vloga nagrać. Mam nadzieję, że Was troszkę zaciekawi i że będzie yy, fajnie się go Wam po prostu oglądało. Yy, następne vlogi mamy w planie i mamy w planie nagrywać je w weekend, więc będą na pewno dłuższe i będzie się troszkę więcej działo, bo w sobotę pracuję tylko do trzynastej, więc jesteśmy w stanie po południu nagrać dużo więcej. W niedzielę mamy cały dzień na nagrywanie, więc na pewno Wam coś e, ciekawego nagramy.
Może gdzieś pojedziemy, zobaczymy, zobaczymy, nie zdradzam. Będę się starała, żeby na kanał wlatywały dwa vlogi w tygodniu. Jeden w tygodniu, drugi w niedzielę. Bardzo bym chciała, żeby tak te vlogmasy wlatywały. Czy mi się to uda, nie wiem. <laughs> Będę się bardzo starać. No bo wiecie, no po osiemnastej ciężko jest nam coś nagrać, a nie chcemy też nagrywać na siłę, bo to też nie o to chodzi. Chcemy Was zaciekawić czymś, no i my chcemy też mieć jakąś pamiątkę. Jak nic nie robimy, to też nie chcemy na siłę tego jakoś wymyślać. Także będziemy się starać, żeby wleciały dwa vlogmasy w tygodniu, a jeśli się nie uda, to żeby wleciał jeden, ale jakiś taki bardzo porządny. Na ten moment będę się z Wami żegnać. Podejrzewam, że ten film będzie bardzo krótki, ale, ale wleci. Coś zrobiliśmy, Mateusz mnie miło zaskoczył, więc może ktoś z Was skorzysta sobie z takiego pomysłu na choinkę i, i też ją zrobi. Nie wiem, czy Mateusz tam nagrywał, jak ją robił, ale podejrzewam, że nagrał też coś na TikToka, więc na TikToku też może coś z tej choinki się pojawić. Także dziękujemy Wam za oglądanie. Zostawcie nam łapkę w górę, jakiś komentarz, żebyśmy mogli wiedzieć, co, co myślicie o naszych vlogmasach i ogólnie vlogach. Może czegoś chcielibyście się po prostu o nas dowiedzieć, to też bardzo chętnie odpowiemy. No i subskrypcję zostawcie, żebyście nie przegapili żadnego filmu. Ja się z Wami żegnam i zapraszam Was do następnego vlogu. Pa!